Długo się znacie?
O, jeszcze ze Stanów. Pracowaliśmy razem dla Rolling Stone.
Pisaliście do Rolling Stone, naprawdę?
Sortowaliśmy pocztę. <laughs> Żartowałem. Wiesz, to jest zabawne, ale ja nigdy nie myślałem ani o pieniądzach, ani o sławie. Ja nigdy nie wiesz, jak skończysz, proszę.
To prawda. W szkole byłam regularnie zagrożona ze wszystkich przedmiotów ścisłych, a nagle w 10 latach jestem dyrektorem finansowym American Express. Też się nie prosiłam o karierę.
No, ale lubisz swoją pracę.
Nie. Zawsze chciałam pisać. Być jak Updike, nie jak Martha Stewart.
Ja myślałem, że ty jesteś zupełnie innym typem kobiety, zanim cię bliżej poznałem.
Jakim? Dzisiaj są walentynki i twoja córka bardzo by chciała iść.
Mhm.
Może mogłaby pójść z bratem, trzymać się blisko niego, razem wrócić?
Mhm. Hmm?
Mhm.
Grzesiu? Grzesiu, zabierzesz dzisiaj siostrę na imprezę. <laughs> Ona chyba myśli, że ty masz na mnie jakiś wpływ.
No cóż, w końcu idzie na tę imprezę, prawda? Nie odpowiedziałaś mi na pytanie.
Chciałabyś mieć dzieci?
Zawsze chciałam je mieć.
A ja któregoś dnia chciałbym ich mieć więcej. I chciałbym je mieć z tobą.
Naprawdę chory jesteś. <laughs> Powinien się jakoś zdecydować. Na co?
A, muszę pogadać z Aleksem. Będziemy w barze.
Siadaj z przodu. Siadaj, siadaj, ja usiądę z dziećmi.
Nie jest ci zimno?
Nie, wszystko w porządku, zaraz mi będzie ciepło.
Nie, no daj spokój, przecież ja widzę, że ci jest zimno.
Nie, naprawdę nie trzeba.
Bardzo chciał mieć ze mną zdjęcie. Co miałem robić?
Małe problemy z asertywnością?
Duże. Duże. Ale tylko względem Romka.
Mogę pożyczyć?
A może będę miał coś lepszego?
Znam. Musisz postarać się bardziej.
Mhm. No to cynowe drzewo.
Również.
Mhm. Ja widzę, że trafiłem na godnego przeciwnika.
Dziwisz się?
Przepraszam. O, to da ci zajęcie na cały wyjazd.
Abdajka znam całego. Zostanę przy tym. Ale będziemy mieli o czym pogadać. Cieszę się.
Oh, playing with my toes, playing all day in sand.
Więc jak?
Niliusikia mulipuko wa wimbi na uhai ulirejea barabarani, mvua ya kioo ilinyesha ika kusomba. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.